Hi, hope you enjoyed the reveal of The Medium, our next-gen psychological horror game. We're very excited to announce that we're working on the project in cooperation with Akira Yamaoka, the legendary composer best known for the Silent Hill series. We'll have more to reveal soon, so stay tuned.
Hej, witam Cię serdecznie na kontynuacji przeglądu spółek z branży gamingowej. Na pewno już znajdujesz się na portalu w zakładce przegląd i tutaj właśnie znajduje się kontynuacja tego nagrania i możesz się z nim oczywiście tradycyjnie zapoznać. A mam nadzieję, że przed chwilą zwiastun Medium ze stajni Bloober Team przypadł Ci do gustu. No i oczywiście będziemy wyczekiwać z niecierpliwością tej produkcji, a my jako inwestorzy będziemy patrzeć, czy przełoży się to oczywiście na jakiś kosmiczny rajd tej spółki na G P W.
Zobaczymy również wyniki portfela. Jeżeli ta tematyka Cię interesuje, to zachęcam do pozostania i pamiętaj o challenge'u. A challenge dotyczy oczywiście głównego kanału, czyli ilość łapek w górę jest walutą, bo oczywiście cięcia, jeżeli chodzi o i spadek spółek w zestawieniu, dotyczy tych dwóch zestawień, bo łącznie mamy czterdzieści spółek plus indeks, dwadzieścia sześć zobaczymy w obu omówieniach, w tym naszego debiutanta jednego, można powiedzieć spółkę, która jeszcze nie zmieniła nazwy, ale ją dodaję, bo o niej jest coraz częściej wszyscy o niej mówią, dlatego stwierdziłem, że warto już ją dodać, czyli zobaczymy kolejną ciekawą nową spółkę w zestawieniu. Pamiętaj na głównym kanale, aby jeżeli chcesz, żeby tutaj ilość spółek wzrosła, no to wrzucaj łapę w górę, a ja przechodzę oczywiście do tematyki naszego dzisiejszego spotkania. I zobaczmy, co tutaj się dzieje w dalszej kolejności na spółkach. Pamiętaj, że to, co widzisz, oczywiście jest moją prywatną opinią, prywatnym zdaniem. Nie sugeruj się, chcę Cię tym zaciekawić, zainteresować, abyś sam mógł dokonać własnej analizy. No i mamy debiutanta, czyli Alien Games, czyli Setanta, która jeszcze nie zmieniła oczywiście nazwy. Wygląda spółka rewelacyjnie, tak więc gratuluję wszystkim, którzy oczywiście ją posiadają i ją rozgrywają. Jak widzimy, Setanta idzie w bardzo ciekawy sposób i tutaj teraz w grze, jak dla mnie, jest ten górny poziom, który tutaj obserwujemy. Jeżeli będzie odpadnięcie z tego teraz po tych mocnych wzrostach, no to będzie tylko i wyłącznie ruch korekcyjny, który jest jak najbardziej potrzebny i zdrowy. Dopóki nie przełamiemy tego poziomu, nie będziemy widzieć słabości. Jeżeli chodzi o Sonkę, Sonka tutaj, jak widzimy teraz w tym momencie, również nam zatrzymuje się w korekcie. I teraz, jeżeli będzie miał ochotę schodzić niżej, pogłębiać tą korektę, no to niestety będziemy widzieć odpadnięcie i zejście. Najgłębsze zejście, jak dla mnie, może być do tego momentu i dopiero z tego momentu ewentualnie jakaś silna kontra, chyba że zatrzyma nam wcześniej, a jeżeli będziemy widzieć siłę, no to wybicie teraz tych poziomów będzie świadczyć o woli przetestowania poprzedniego szczytu i ewentualnie kontynuacji tego rajdu wzrostowego. Jeżeli chodzi o Creepy Jar, Creepy Jar nam przepięknie ciśnie do góry, tak jak tutaj widzimy, cały czas nowe szczyty, no i aż by się prosiło, żeby ten ruch korekcyjny był wykonany i teraz ten ruch korekcyjny, który ewentualnie mógłby się pojawić, to oczywiście tutaj jak dla mnie jest dosyć istotny poziom, który mógłby być testowany, jest to poziom no, dużo niższy, który może być bolesny. I teraz odpadnięcie z tych poziomów może świadczyć o tym, że taki scenariusz może być realny, to zejście, a wybicie poziomu szczytowego będzie świadczyć o woli kontynuacji wzrostów, no i oczywiście kontynuacji rajdu. Jeżeli chodzi o BOOMBIT, BOOMBIT <clears throat> już idzie nam w range'u bocznym, nadbija nam, popatrz, już kolejny tydzień z rzędu nadbija nam poziom, który wyznaczyłem. To znaczy o tym, że nie ma siły na to, żeby w niego wejść. Czyli pojawienie się w pierwszej kolejności siły to jest wejście w ten zakres boksu i potem widzimy, że on lubi chodzić range'owo. Odpadnięcie <clears throat> będzie świadczyć o respektowaniu tego poziomu i dopiero rozjechanie tego poziomu będzie świadczyć o tym, że jest słabość i będziemy jechać w dół. Czyli no, trzeba tutaj uważnie patrzeć na to, co na Boombicie się dzieje. U L T Games, przepiękny rajd do góry, popatrz, zrespektowali nam ten poziom tutaj idealnie, czyli w grze jest cały czas on tutaj rozgrywany, dosyć istotny, kluczowy moment. Wybicie teraz tego poziomu, który Ci pokazuję, będzie świadczyć o woli tego, że będą chcieli panowie wykonać kontynuację ruchu wzrostowego i oczywiście tutaj nowe szczyty. Odpadnięcie będzie świadczyć o woli przetestowania kolejnej półki niżej, a tutaj ta sytuacja może być już bardzo nieciekawa. Jeżeli to by już nie wsparło Ultigames przed dalszymi spadkami, to będziemy widzieć słabość i zwałkę. Jeżeli chodzi o Kubika. Kubik wygląda bardzo fajnie na tle pozostałych spółek, tak jak widzimy, wybija nam tutaj zakres tego boksa, którym się mielił przez dłuższy czas i w końcu dał szansę inwestorom na to, żeby wyjść górą i teraz w grze jak dla mnie jest kontynuacja tych oczywiście wzrostów, jeżeli to, co widzimy, jest prawdą i wola przetestowania poprzednich szczytów. Jeżeli odpadniemy teraz i rozjedziemy ten poziom, który teraz powinien go wspierać, niestety taki scenariusz się nie zrealizuje, będziemy widzieć słabość, no i rozgrywka range'owa cały czas będzie miała miejsce. Jeżeli chodzi o Playway, to tutaj widzimy, że wybiliśmy szczyty na Playwayu i teraz mamy kontynuację i zejście w dół na poziomy teraz wsparć. Ich przełamanie będzie świadczyć o słabości Playwaya i o tym, że no ten szczyt jeszcze nie będzie miał tutaj czasu na to, aby go przetestować. Rozjechanie tych poziomów to jest słabość i zejście półkę niżej, wybicie tych poziomów tutaj, które teraz Ci pokazuję, będzie świadczyć o tym, że Playway wyznaczy nam nowy szczyt. I zerknijmy sobie na eleven bit. eleven bit tutaj po tych mocnych ruchach wzrostowych przez wiele tygodni w końcu nam skorygował i zrespektował poziom, który tutaj zaznaczyłem, delikatnie go nadbijając oczywiście, ale teraz w grze cały czas jest um, scenariusz oczywiście prowzrostowy dla eleven bit. Jeżeli będziemy kontynuować po przetestowaniu tego wsparcia dalej ruch wzrostowy, no to w moim odczuciu powinniśmy jechać w górę i testować poprzednie poziomy, jeden, drugi i taki scenariusz jest jak najbardziej możliwy, a jeżeli pojawi się słabość i przebijemy ten poziom, no to niestety możemy wkroczyć w ten boks, który tutaj mielił przez wiele, wiele tygodni i taka rozgrywka range'owa może mieć oczywiście miejsce. Bardzo negatywny scenariusz, kiedy byśmy przebili tą bandę, wtedy jazda w dół oczywiście jak najbardziej może mieć miejsce. Jeżeli chodzi teraz o wynik portfela, to zobaczmy, co się działo w tym tygodniu. Artifex dziewięćdziesiąt procent do góry, Falcon czterdzieści trzy procent, BLOOBER dwadzieścia sześć procent, MOONLIT dwadzieścia procent, Alien Games szesnaście procent, trzynaście procent Sherry, N G Games jedenaście procent, dziewięć procent P B Games i to są te topowe wzrosty. Przewijam Ci resztę, żebyśmy zobaczyli, jak wygląda dół tabeli. Jeżeli chodzi o największe spadki, to E C Games oberwało trzydzieści siedem i pół procent, Sonka prawie osiem procent, THEDUST cztery dwadzieścia trzy procent, Playway cztery, trzy dziewięć C F G, The Distance trzy trzydzieści trzy i pozostałe spółki, tak jak widzisz, to na wszystkie ich spadło tylko dwanaście na czterdzieści, na trzydzieści siedem spółek w tym akurat zestawieniu. A zobaczmy sobie wynik z tego portfela tygodniowego, to jest sześć procent na plusie, czyli słabszy, czyli widzimy, że powoli to paliwo i to chłodzenie tego sentymentu na gamingu następuje. Zobaczymy oczywiście, co będziemy mieć w dalszej kolejności w najbliższych tygodniach. No jesteśmy w dosyć słabym statystycznie okresie, bo maj już wybił. Zobaczymy oczywiście, jak to się skończy. Od początku roku najwięcej dał zarobić BOOMBIT, prawie dwieście procent, Creepy Jar również prawie dwieście procent, Carbon sto pięćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia cztery, Sonka sto dwadzieścia, Elin Games, T S Games sto osiemnaście i sto dwa BLOOBER. Pozostałe również piękne wzrosty, gratuluję wszystkim posiadaczom tych spółek. Na minusie tylko zaledwie z tych spółek jest siedem, THEDUST trzy procent, trzy procent siedem Level, Warsaw prawie pięć, sześć, Farm pięćdziesiąt jeden, The Distance jedenaście, C A Games czternaście i Alliance pięćdziesiąt pięć na minusie. Jeżeli chodzi o wynik dziewiętnastego tygodnia, to jest pięćdziesiąt dwa procent na plusie, czyli to jest rekord absolutny w tym roku. Jeżeli chodzi o wynik na gamingu, zobaczmy aż z ciekawości, jak to wyglądało na wynikach z ubiegłego roku. No to mamy absolutny rekord, bo popatrz, że w żadnym wyniku z poprzedniego portfela nie mieliśmy takich wyników, czyli mamy absolutne rekordy, jeżeli chodzi o gaming. Gaming jest jeszcze silniejszy niż w ubiegłym roku, jeżeli chodzi o poziomy i te procenty, które udało się wypracować na tym rynku. Naprawdę wygląda to rewelacyjnie. No i oczywiście warto mieć teraz rękę na pulsie, bo skoro sytuacja nam się ochładza, skoro będziemy widzieć być może jakieś korekty na rynku, właśnie jeżeli chodzi o gaming, no to tym bardziej istotne jest to, żebyś wiedział, jakie produkcje są w przygotowaniu, kiedy są premiery, jak są przyjmowane przez graczy, jak są oceniane, bo to wszystko wpływa na wyniki finansowe, a co przez to idzie również na wycenę tych spółek na giełdzie i to, czy inwestorzy będą wygrzewać daną spółkę, czy też nie, bo takie rozgrywki oczywiście mają miejsce. Pamiętaj o tym. No i zachęcam Cię oczywiście do wzięcia udziału w challenge'u, gdyż dzięki temu masz wpływ na to, ile spółek zobaczysz w przyszłym tygodniu. Pozdrawiam Cię serdecznie, trzymaj się, hej.